Dzień dobry. Witamy Was serdecznie. Mamy nadzieję, że Wasz długi weekend majowy był udany. Zaprasa- zapraszamy Was do cotygodniowego przeglądu ofert pracy w Holandii. Zanim jednak zaczniemy, wszystkim maturzystom życzymy powodzenia, lekkiego pióra, łatwych pytań i samych piątek. Po maturach zapraszamy do nas jak co roku. Wybór wakacyjnych ofert pracy będzie olbrzymi. Zaplanuj wakacje z nami już teraz. Dzisiaj jednak koncentrujemy się głównie na trzech ofertach. Pierwsza z nich to praca w szklarni przy ścinaniu oraz sortowaniu bakłażanów. Pracując w szklarni pamiętaj, że temperatura może być wysoka. Warto pamiętać, że pracujesz również na podnośnikach, dlatego lęk wysokości nie będzie dla Ciebie ułatwieniem. Masz jednak okazję pracować w stabilnej firmie przez cały sezon aż do końca października. Zachęcamy więc do aplikowania i dzielenia się ofertą. Kolejna nasza propozycja to sektor produkcyjny, a mianowicie praca przy sortowaniu i pakowaniu mini ogórków oraz papryki. Pracujesz przy linii produkcyjnej w temperaturze e, około piętnastu stopni Celsjusza. Decydując się na tę ofertę pracy, możesz pracować do dwudziestego drugiego grudnia, czyli święta spędzasz z rodziną. Oferta ta to długoterminowa i stabilna propozycja, dlatego zgłoś się już teraz, a w najbliższy poniedziałek możesz rozpocząć pracę. Nie możemy nie wspomnieć o sektorze logistycznym. Nasza propozycja to magazyn z asortymentem muzycznym. Ze względu na intensywny rozwój firmy, pracodawca powiększa swój zespół. Dołącz do niego. Idealna propozycja dla osób chcących podjąć pierwszą pracę w Holandii, bez doświadczenia, bez znajomości języka angielskiego, a przy tym jest to doskonała okazja, aby wyjechać z kimś bliskim. Nie czekaj więc i aplikuj do nas. Z przyjemnością opowiemy Ci o naszych pozostałych propozycjach. Na naszej stronie w w w kropka aby praca kropka p l w zakładce Zgłoś się znajdziesz wstępny formularz zgłoszeniowy. Wypełnij go, a dla nas będzie to informacja, że jesteś zainteresowany ofertami pracy. Oddzwonimy ze szczegółami. Możesz także skontaktować się z nami bezpośrednio. Wejdź, wejdź w zakładkę Kontakt na w w w kropka aby praca kropka p l. Czekamy na Ciebie. Za dzisiaj dziękujemy. Do zobaczenia zatem i do usłyszenia. Miłego dnia.